Urwany.
No nie szkodzi, ale po prostu jest fragment poroża. Więc zawsze jest to jakieś znalezisko, <laughs> które jest bardzo ciekawe i bardzo nam się to przyda, chociażby do dodania do jakiejś pracy, do czegoś, więc albo wykorzystania na uchwyty. Bardzo się cieszymy, że natura nas obdarzyła tym razem. No i zabierzemy sobie to. Witam serdecznie wszystkich na bezdrożach. Jak zwykle poruszamy się bez szlaku, więc miło mi przywitać wszystkich włóczykijów i takich wędrowców, którzy zapuszczają się w nieznane tereny albo w znane tereny, ale jednak tereny nieuczęszczane przez inne osoby i to jest właśnie w tym piękno, że mamy możliwość cieszenia się tym wszystkim niezależnie od ogółu. Więc jesteśmy tutaj w takiej uroczej scenerii. No i dzisiaj chciałem troszeczkę tak jak gdyby wprowadzić do pewnych rzeczy i powiedzieć nieco o narzędziach przetrwania, o ostrzach przetrwania, czy o nożach przetrwania. I co jest dosyć istotne, także będę chciał powiedzieć o uzupełnieniu tych narzędzi do przetrwania i przetestowaniu ich niejako, ponieważ może nie do końca przetestowaniu, ponieważ ja to wszystko używałem już, więc w zasadzie mam jakieś doświadczenie z tym związane, natomiast wiele z tych elementów jest stosunkowo nietrwałych i dlatego wymieniam ich co jakiś czas, ponieważ często są to te zestawy jednorazowe, czy te przedmioty są jednorazowego użytku, w najlepszym wypadku kilkurazowego użytku, natomiast mają tą zaletę, że są bardzo lekkie, są bardzo małe, no i możemy je zawsze mieć przy sobie, możemy mieć je w kieszeni, możemy mieć je w plecaku czy gdziekolwiek, więc to jest istotna rzecz.
Ja za chwileczkę powiem, czym ja się w najbliższym czasie będę posługiwał, kiedy wielu ludzi wędruje i niekoniecznie oni muszą mieć to wyposażenie lepszej kategorii. Często wystarczy coś, co jest jednorazowego użytku, ponieważ zazwyczaj, jeżeli musimy w trudnych warunkach przetrwać, to nieraz jest to kilka godzin, nieraz jest to noc. No, rzadko się zdarza, żeby to były 2 dni, a już wątpię, żeby gdziekolwiek była taka sytuacja, że musimy przetrwać no, kilka dni. Oczywiście, jeżeli my się na to decydujemy, więc wtedy tak samo jak ja biorę sobie lepsze wyposażenie i absolutnie nie biorę tych rzeczy, które będę przedstawiał, ponieważ no, to dla mnie byłyby śmieci, kiedy ja bym chciał spędzać więcej czasu na łonie natury. Natomiast jeżeli ja jestem tylko chwilowo, a może się coś nieprzewidzianego wydarzyć, więc nie chcę być jak gdyby bezsilny, bezradny i liczyć tylko na to, co znajdę. Więc chciałem tutaj troszeczkę powiedzieć o tych ostrzach przetrwania. A więc tutaj znaleźliśmy fragment poroża i to już może być <laughs> to ostrze przetrwania, czy przedmiot, który umożliwi nam przetrwanie, ponieważ tym można wykonać wiele różnych rzeczy. Więc <laughs> mamy taką możliwość. Jeżeli nie mamy nic, no jest to jakaś alternatywa dla rozwiązania. Natomiast ja bym nie polegał na tym, że coś znajdziemy, bo możemy tego nie znaleźć. Więc jeżeli mówimy o tych ostrzach przetrwania, to moim zdaniem najmniejsze ostrze przetrwania jest to, które ja mam tutaj. Jest to nóż, który umożliwia mi no, wiele różnych czynności. Jednocześnie jest on bardzo mały. Więc jeżeli ja się wybieram w teren nieco trudniejszy, więc biorę ten nóż. Oczywiście, jeżeli bym się wybierał na dłuższy okres czasu, czyli 2-3 dni, wezmę sobie większy jeszcze nóż, dlatego że będzie mi łatwiej to wszystko wykonać. Nie będę musiał się tak mocno trudzić jak przy tym nożu. Natomiast on już jest na tyle doskonały, że pozwoli mi wykonać te czynności, które są niezbędne do przetrwania nocy, bo o tym mówię. Dla mnie nóż przetrwania jest to nóż, który umożliwi mi zbudowanie schronienia. Jeżeli nóż nie umożliwi mi zbudowanie schronienia, nie jest to nóż survivalowy. Jeżeli wyruszam oczywiście w teren, więc biorę co najmniej ten nóż, albo biorę jego namiestnika, czyli nóż, który jest 2 razy dłuższy.
Więc ja nie będę tutaj za dużo mówił o tym nożu, ponieważ temat będzie troszeczkę zbieżny do tego, o czym teraz powiedziałem, natomiast będzie to pewna alternatywa. Dlatego, że zasada jest taka, jeżeli ja wyruszam, świadomie wyruszam w jakiś teren i wiem, że jest to teren, z którego mogę czasem nie wrócić, chociaż w 90 ponad 9% wrócimy z tego terenu. Natomiast może się jakaś sytuacja wydarzyć nieprzewidziana, która nam uniemożliwi to. Albo po prostu źle obliczymy sobie trasę i niestety nam się to wszystko przedłuży, albo ulegniemy jakiemuś nagłemu zdarzeniu, wypadkowi w najgorszym razie. No i wtedy mamy pewien problem i musimy przetrwać jakiś tam odcinek czasu. No i ważne jest, żebyśmy potrafili zbudować schronienie przy użyciu tego narzędzia. Jeżeli nie zbudujemy schronienia, nie zrobimy sobie posłania, więc nasze szanse przetrwania w jakichś tam warunkach będą polegać tylko na tym, że odnajdziemy coś, co umożliwi nam to schronienie. Więc musimy wtedy zdobywać się na to, że uda nam się znaleźć schronienie, natomiast czasem jest to niemożliwe. Natomiast mając taki nóż i mając to wyposażenie, które ja tutaj mam, czyli krzesiwo, mam już ogień, mogę zbudować schronienie. Jeżeli będę miał coś przeciwdeszczowego, jakąś płachtę, nie wiem, pelerynę, cokolwiek, no to to już mi umożliwi zbudowanie schronienia przeciwdeszczowego. Więc tu już w razie tej nagłej konieczności ja sobie poradzę. Natomiast nie o tym chciałem mówić, tylko o zastępstwie dla tego noża, ponieważ najczęściej sytuacje trudne, nagłe, zdarzają się wtedy, kiedy nie jesteśmy przygotowani. Więc to, co będziemy mogli zabrać z sobą na jakieś takie krótkie wyjście gdziekolwiek, to będzie nasze wyposażenie do przetrwania. Więc chciałem tutaj wprowadzić jak gdyby do tego tematu, natomiast ja to wszystko będę testował dosyć dokładnie, to znaczy będę pokazywał możliwości, na co stać te narzędzia i co można nimi wykonać. Najczęściej przy sobie będziemy mieć kilka tych, powiedzmy, rzeczy, które możemy mieć w kieszeni i możemy je mieć zawsze. Więc może to być multitool, prawda? Więc takie narzędzie, które umożliwi nam pracę. On jest o tyle ciekawy, że posiada wiele narzędzi, więc umożliwia trzymanie czegoś, wyginanie, cięcie i tak dalej. Ma szereg narzędzi, ma oczywiście piłkę, bo to jest ważne dla mnie, ma ostrze, No i ma jeszcze kilka takich drobnych narzędzi, które mogą się przydać. Jeżeli to zestawimy z zapalniczką chociażby, no to tu już jest plus jeszcze, gdybyśmy mieli jakąś pelerynę przeciwdeszczową czy folię termiczną, metalizowaną, więc to już nam w zasadzie może wystarczyć, chociaż dobrze jeszcze by było mieć kilka rzeczy. Natomiast to już jest takie pewne wyposażenie, natomiast nie sądzę, żeby to było dobre narzędzie do lasu, więc niekoniecznie do lasu. Na teren zróżnicowany, teren miejski, wiejski, częściowo leśny, jak najbardziej to jest najlepsze narzędzie. Takie jest moje zdanie, natomiast niekoniecznie do lasu jest to najlepsze narzędzie. Natomiast co możemy mieć często przy sobie w kieszeni? No to jest scyzoryk, więc scyzoryk może umożliwić nam wiele wykonania wielu czynności, ponieważ ma wiele narzędzi. Więc nie jestem zwolennikiem noży rozkładanych, więc te wszystkie foldery dla mnie nie za bardzo mają zastosowanie w lesie. Wolę jednak taki scyzoryk, ponieważ on ma kilka narzędzi, więc ma ostrze, ma piłę, ma otwieracz, ma szpikulec, który umożliwi mi robienie otworu, więc jest to już narzędzie, które wystarczy do przetrwania w trudnych warunkach. Oczywiście on nie umożliwi mi wykonania pewnych czynności, więc na pewno nie będzie nim batonował, ponieważ no być może on by wytrzymał, ale nie w pełnym rozłożeniu, tylko w częściowym, bo on ma dwie blokady. Natomiast nie sądzę, żeby on mógł przetrwać takie trudniejsze prace, więc raczej bym się od tego powstrzymywał, żeby nim batonować czy robić takie jakieś rąbanie jakichś gałęzi. Natomiast do strugania jak najbardziej jest to fajne narzędzie i najczęściej myślę, że będziemy mieć to narzędzie przy sobie, jeżeli będziemy się gdzieś wybierać na jakiś teren łatwy. Możemy to zawsze zabrać z sobą i to jest ta przewaga tego narzędzia w przeciwieństwie do takich noży, które są o wiele lepsze, 100 razy lepsze, ale jednak to już jest świadomy wybór. Natomiast to jest codzienny jak gdyby nasz wybór, więc zawsze to możemy mieć w kieszeni i nie musimy po prostu dbać o to, żeby coś z sobą zabrać. Więc to jest pierwsza sprawa.
Jeszcze o jednym nożu chciałem powiedzieć. To jest nóż full tang, ostrze stałe, oczywiście mikroskopijnych rozmiarów. Ta pochewkę sobie wyposażyłem w krzesiwo, w kompas, no i nawinąłem jeszcze kawałeczek cienkiego parakordu, więc mam już w zasadzie w tym jednym zestawie wszystko i mogę sobie to powiesić jeszcze na szyi, więc mogę to mieć zawsze przy sobie. No i to już właściwie <laughs> jest taki minimalny zestaw. Natomiast to jest bardzo słaby zestaw, ponieważ to ostrze jest bardzo krótkie, ta rękojeść też jest bardzo krótka. Ono umożliwia złapanie tego noża trzema palcami, dwoma, trzema, w zależności jak go chwycimy. Natomiast ważne jest to, żeby on miał to przedłużenie w postaci tego parakordu, ponieważ wtedy już chwyt mamy prawie pełny. Ostrze jest króciutkie, ale umożliwia zrobienie wiele rzeczy. I często do tych zestawów survivalowych dodaje się jakieś tam ostrze, żyletkę, jakieś ostrze od jakiegoś tam noża tapicerskiego czy tego typu. Natomiast <laughs> moim zdaniem lepsze rozwiązanie to jest właśnie taki nożyk, taki minimalistyczny nożyk, który też potrafi batonować, co prawda gałązki grubości palca, no ale potrafi, bo to jest full tang i nie ma się sensu przejmować, że on się zniszczy, bo raczej się nie zniszczy. To jest mój jak gdyby nowy nabytek, natomiast używałem takiego nożyka całkiem podobnego, innej firmy. No i przez kilka miesięcy on mi służył jako ten nóż podstawowy. Kiedy wychodziłem na takie krótkie wyjścia do lasu, wystarczał mi taki nożyk, ponieważ umożliwił mi pokrojenie czegoś, obranie jakiegoś jabłka, przecięcia czegoś, no więc to jest akurat taki zestaw. Ile on potrafi, no to przetestujemy go, będziemy wiedzieć w najbliższym czasie. Zatem zobaczymy, co potrafi ten nożyk w rzeczywistości, na ile to jest skuteczne narzędzie przetrwania. Mogę powiedzieć tak, jeżeli nie mamy nic, a mamy takie coś, <laughs> no to już jest doskonałe narzędzie. <laughs> Natomiast nie jest to narzędzie, które by nam służyło do przetrwania, więc nie opierajmy się na tym. Może być to uzupełniające narzędzie. Natomiast w sytuacji krytycznej, no to w puszce survivalowej, gdybyśmy mieli taki nożyk, no to już jest jakieś rozwiązanie na wiele sytuacji, niemniej, prawda?